W ogóle fajna pogoda nam trafiła, bo nie jest ani za zimno, ani za ciepło, także ja mogę sobie śmiało tutaj pochodzić w krótkim rękawku. I co to masz za lody? A dziś środa?
Dobra, nie.
A, dzisiaj wtorek.
Dobra.
Dobła?
Pistacjowe jakie dobre.
Tu też taka, zobaczcie, wszystko takie białe. I tu też. Handmade Maltese. I nie żebym narzekał, ale sami Polacy, dużo Polaków, wszędzie praktycznie słychać polski język. No to w Tajlandii, jak byliśmy na Phuket, to tam wszędzie było słychać rosyjski. A tutaj praktycznie wszędzie polski.